Tak, Panie i Boże mój, Tobie ja chcę dziękować za dzisiejszy dzień, za to, że możemy być z Tobą tutaj, Panie, że możemy wspólnie razem Ciebie chwalić, Ciebie uwielbiać, że możemy wspólnie razem odpoczywać w Twojej obecności. Panie, ja Ci dziękuję za Twoją obecność tutaj. Dziękuję Ci za to słowo, które dzisiaj dla nas przygotowałeś. Panie, proszę Cię o to, abyś Ty przez brata, który będzie, który będzie głosił je, abyś Ty mówił przez niego do naszych serc, do naszego życia, abyśmy dzisiaj mogli przeżyć z Tobą coś nowego i świeżego. Coś, co, co zmieni nasze życie. Panie, błogosławię i dzieci tam na szkółce, abyś Ty mówił również do nich, aby one mogły oglądać i doświadczać Twoją dobroć, Twoją miłość. Panie, a Twoje imię niech będzie uwielbione za wszystko. Amen. Amen. Usiądźmy.
Mów mi, mów o Zbawcy i o niebie. Mów mi znów, jak On ukochał nas. Jak On ukochał, ukochał Ciebie, ukochał mnie, każdego z nas. Każde jedno spotkanie Kościoła, każde jedno otwarcie Biblii, każda jedna modlitwa dotyczy właśnie Niego, Jezusa Chrystusa, który nas tak bardzo umiłował, który oddał swoje życie za nas. I dlatego o Nim winniśmy najwięcej mówić, o Nim winniśmy najwięcej myśleć. Dzisiejsza chwila, którą będziemy razem wspólnie tutaj przeżywać, ma właśnie taki wydźwięk, taki nastrój, takie ukierunkowanie, że jest poświęcona tylko Niemu, tylko Jemu. Dlatego, że właśnie będziemy przypominać sobie to największe i najwspanialsze wydarzenie w historii ludzkości, które zmieniło naszą dolę. Gdyby nie ta Jego niepowtarzalna, jedyna, doskonała ofiara, każdy z nas musiałby stanąć przed świętym, sprawiedliwym Bogiem i zdać rachunek swojego życia. A dlatego, że jesteśmy grzesznikami, Grzesznikami, którzy tak mi się urodzili, grzesznikami, którzy tak właśnie żyją, dopóki życie Chrystusa w nas nie wejdzie, więc musielibyśmy odpowiadać za swoje życie. Ale dzięki łasce Bożej, miłości Bożej, On właśnie dokonał tego. I Wieczerza Pańska to jest jedyny, jedyne postanowienie, ustanowienie Pana Jezusa, abyśmy sobie jak najczęściej to przypominali, abyśmy to obchodzili, abyśmy o tym <clears throat> nie zapomnieli. Inne wydarzenia z życia Pana Jezusa nie są tak istotne, żeby je przypominać, choć Kościół przypomina sobie Jego narodzenie, Jego zmartwychwstanie, Jego wylanie Ducha Świętego. To są istotne rzeczy. Ale Pan Jezus powiedział, pamiętajcie i rozpamiętujcie o tym. Dlaczego? Dlaczego to jest takie istotne? I właśnie chciałbym dzisiaj w tym temacie podzielić się z wami, przekazać wam to, co Słowo Boże nam mówi. I nasze zbawienie opiera się na dwóch rzeczach, które Pan Jezus powiedział. To są najważniejsze rzeczy. Z nich pierwsza jest fundamentem, ta druga powinna być, ale jeżeli jej nie ma, to, to nie przeszkadza, ale ze względu na nasz wzrost powinna być. To jest, Pan Jezus powiedział, kto uwierzy, a ochrzci się, będzie zbawiony. A więc nowozrodzenie, wiara i nowozrodzenie, a później wyznanie, chrzest. To są najważniejsze dwie rzeczy. I właśnie w jego w przeżyciu nowozrodzenia, ale również też i w posłuszeństwie co do chrztu, to nie jest tylko jakiś rytuał, to nie jest tylko jakaś tradycja, jakiś zwyczaj, ale w tym my wyznajemy, że już nasze stare życie przestało funkcjonować, istnieć, a oto rozpoczynamy nowe życie w Jezusie Chrystusie. I apostoł Paweł zapisał to w, w, w słowie, w liście do Rzymian. Chciałbym dwa wersety przeczytać i <clears throat> nad tymi wersetami się pochylimy, zastanowimy. List do Rzymian, szósty rozdział, czwarty i piąty werset, przeczytajmy. List do Rzymian, szósty rozdział, czwarty i piąty werset. Pogrzebani tedy jesteście wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyście jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Te dwa wersety będą jakby podstawą naszego dzisiejszego zastanowienia się i rozważania. Apostoł Paweł mówi, że zostaliśmy pogrzebani w chrzcie. To wyraziliśmy i już Nie żyjemy my, ale żyje w nas Chrystus. I to jest prawda. Na ile na to pozwalamy, to już od nas zależy, bo z Bożej strony jest wszystko przygotowane. Bóg chciałby, abyśmy jak najszybciej dorośli do pełnych wymiarów, aby mógł nas używać jako synów, abyśmy nie byli tylko tymi, którzy pracują dla Niego, ale którzy współpracują z Nim, którzy Go rozumieją. I tutaj mamy takie słowo warunkowe. Jeśli bowiem zostaliśmy wszczepieni w podobieństwo Jego śmierci. To jest fakt dokonany w momencie nowozrodzenia, w momencie przeżycia nowozrodzenia, nie tylko intelektualnego przyjęcia, ale przeżycia właśnie tego zrodzenia, zjednoczenia się z Chrystusem, oczyszczenia naszych grzechów, czyli pokuty, wyznania naszych grzechów, żalu za grzechem, a też yy, złączenia się z Nim i pozwolenia, abyśmy dalej z Nim prowadzili Jego życie, to jest już fakt dokonany. Jeśli to się stało faktem, że zostaliśmy, yy, narodziliśmy się na nowo, było to przeżycie, to jesteśmy z Nim wszczepieni w podobieństwo Jego śmierci. Tylko w Jego śmierć jesteśmy wszczepieni. A później dalej pisze Paweł, że bo jeśli wzrośliśmy w podobieństwo zmartwychwstania, jeśli wzrośliśmy w podobieństwo zmartwychwstania, tu już jest jakby warunek, to słowo jeżeli, mówi, jeżeli wzrastamy w podobieństwo Jego śmierci, trwamy w tym, to również wzrośniemy w podobieństwo zmartwychwstania. Czyli to nowe życie, życie zmartwychwstałe Jezusa Chrystusa będzie nam udzielane podczas naszego ziemskiego życia. I wynik tego jest właśnie to, że <clears throat> mamy wzrastać na to podobieństwo naszego Jezusa Chrystusa. To jest wynik, rezultat. I tutaj <clears throat> w tym tłumaczeniu, który czytałem z Biblii Warszawskiej, ten <clears throat> piąty werset mówi, bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci. Inne tłumaczenia, na przykład mam tutaj wypisane z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej, mówią, jeśli bowiem zostaliśmy z Nim wszczepieni w podobieństwo Jego śmierci, to będziemy z Nim wszczepieni w podobieństwo zmartwychwstania. I właśnie najpierw jest to jakby wszczepienie, wszczepienie przy nowozrodzeniu. Jeżeli chodzi o wszczepienie, zajmiemy się krótko tym, dlatego że ten wyraz zapożyczony jest właśnie z ogrodnictwa. Pan Jezus, kiedy o tym mówił, apostoł Paweł też to opisał, to mówi, wykorzystywał właśnie to, co ludzie zrozumieli. Wiemy, że kiedy chcemy, kiedy ogrodnicy chcą mieć jakiś nowy rodzaj, jakąś nową odmianę drzewka owocu, jabłoni, czy też jakiegoś innego owocowego drzewa, to dokonują tak zwanego aktu wszczepienia. I jeżeli chodzi o akt wszczepienia, muszą być do tego dwie, dwie rzeczy. Musi być pień i musi być szczep, musi być właśnie ten rewik, czy jak ono się nazywa. Z tym, że to, co dzieje się tutaj w naszej, tutaj w, w przyrodnictwie, to jest tak, że kiedy wszczepiamy ten szczep, ten rewik, to on ciągnąc soki właśnie z tego pienia, z tego korzenia, wydaje owoc według charakteru, jaki jest, jaki jest właśnie w tym szczepie. Ale apostoł Paweł, pisząc do, w liście do Rzymian, pisze, że zostaliście wszczepieni wbrew natury. Czyli w Chrystusie dzieje się to odwrotnie, że to nie ten szczep uszlachetnia właśnie ten korzeń, ale korzeń sprawia, że ten szczep, wszystkie szczepy, które są w niego włożone, mają, przynoszą te same owoce, które rodzi, <clears throat> rodzi właśnie to drzewo, ten pień, do którego jesteśmy wszczepieni. A więc muszą być, musi być pień. I tutaj w naszym duchowym obrazie odnosi się to właśnie do Pana Jezusa Chrystusa. Ale żeby zostało dokonane wszczepienie, to w tym pieniu muszą zostać dokonane pewne operacje. On musi być odarty z kory. On musi być rozcięty. On musi być otwarty. Tam jest, tam wycina się, aby mógł przyjąć, aby ten szczep mógł się z nim zrosnąć. Nie ma zaszczepienia bez rany, nie ma zaszczepienia bez, bez bólu, nie ma zaszczepienia bez odarcia, nie ma zaszczepienia od tak sobie tylko. I to nam właśnie obrazuje o naszym Panie Jezusie Chrystusie. Już Izajasz prorok w pięćdziesiątym trzecim <clears throat> rozdziale, w piątym wersecie zapisał takie słowa: lecz On zraniony jest za występki nasze i starty za winy nasze, ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Więc wiele set lat przed Chrystusem Izajaszowi dane było oglądać właśnie, że to On jest tym, który zostanie zraniony. I On, tak właśnie to się stało. I w tą ranę, w to właśnie najczulsze miejsce jego istoty, tu nie chodzi o samą ranę cielesną, dlatego że rozmawiamy o y, sytuacji duchowej, która dzieje się w wymiarze duchowym. Tam właśnie w to zostaliśmy wszczepieni. Drugą rzeczą, która jest potrzebna do zaszczepienia, jest szczep. I ten szczep, właśnie ta, ta mała gałązka jest, musi być odcięta od korzenia, musi być odcięta od starego drzewa tam, gdzie wyrastała. Więc również musi w tej operacji dostać cięcie, zostać przycięty w właściwy sposób, musi dokładnie przylgnąć do tej rany, do, tej, do tego otworu, do tego wycięcia, aby jak najściślejsza była, najściślejszy był kontakt, aby właśnie te soki mogły, yy, mogły przepływać. Musi to zostać owinięte, musi zostać nasmarowane i ten szczep musi tam pozostać, aby mogło dokonać się właśnie to wszczepienie, wszczepienie w stu procentach z pełnym <clears throat> sukcesem. I dlatego właśnie my jesteśmy tymi, którzy zostali odcięci ze starego drzewa, odcięci z tego starego korzenia. I Paweł w liście do Rzymian w jedenastym rozdziale, w siedemnastym wersecie pisze o to tak. Jeśli zaś niektóre gałęzie zostały odłamane, a ty, będąc gałązką z dzikiego drzewa oliwnego, zostałeś na ich miejsce wszczepiony, stałeś się uczestnikiem korzenia i tłuszczu oliwnego. A więc każdy z nas jest takim szczepem, taką gałązką, który rósł sobie jako dziko gdzieś tam w, w tym korzenie Adamo, w tym korzeniu adamowym, czerpiąc soki, mając charakter, który Bogu się nie podobał i który nie mógł zadowolić Boga. I dlatego musieliśmy zostać odcięci. To oczywiście stało się na naszą zgodę, na naszą prośbę. Myśmy właśnie oświeceni tym i może doprowadzeni do tego, jak, jak zły jest nasz charakter, prosiliśmy naszego Pana i Zbawiciela, aby nas właśnie odciął i wszczepił, i On tego dokonał. Zostaliśmy odcięci <clears throat> od tego starego sposobu myślenia, starego sposobu postrzegania. I to dzieje się w umyśle, to dzieje się w naszym duchowym życiu i to musi mieć wpływ na całe nasze życie w kontekście, w kontekście właśnie tego wszczepienia. To, to musi być widoczne. Ogrodnik oczekuje właśnie, że te owoce, które chce, będą pojawiać się właśnie na tej gałązce, a tutaj nasz Bóg Ojciec również oczekuje, że właśnie te soki, te życiodajne soki, które wypływają z Jezusa Chrystusa, one właśnie będą przepływać przez nas, ale warunek jest bardzo ścisłego, bardzo ścisłego związania z Nim w Jego rany, w Jego rany, w, tym, w to, co Go najwięcej bolało, dlatego że właśnie On przyszedł po to, aby wziąć na nas, na siebie nasze grzechy, naszą naturę. On się ograniczył. To były pewne bolesne ograniczenia, których nigdy przedtem nie, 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 nie został. A idąc dalej drogą aż na Golgotę, to okazało się, że, że i tak było zaplanowane, że cały grzech ludzkości, wszystkie najpodlejsze grzechy, wszystkie najbardziej nieczyste, ohydne, obraźliwe, obrzydliwe zostały na niego włożone. To był ból, to była rana, to było coś, co co on, przed czym się wzdrygał, wiemy o jego modlitwie w ogrodzie Getsemane, czy jest jakaś inna szansa, jakaś inna możliwość, żeby to zostało, żeby inaczej można było tego dokonać. Jednak okazało się, że to była jedyna możliwość i Pan Jezus na to się zgodził. I dlatego właśnie <clears throat> w to miejsce najbardziej bolesne jesteśmy my wszczepieni. I dlatego Paweł mówi, rozpamiętujcie Jego śmierć. Pamiętajcie o tym, ile Jego to kosztowało, jaki to był ból. Nasz też to kosztowało odcięcie. I nieraz właśnie, właśnie jest to związane z jakimś takim bólem, jest to związane z jakimś płaczem, z jakimiś pewnymi dyskomfortowymi rzeczami, ale to jest znikome w stosunku do tego, co wycierpiał nasz Zbawiciel Pan Jezus Chrystus. I dlatego właśnie, kiedy już jesteśmy wszczepieni, a mam za to, że jesteśmy tutaj po to i jako ci, którzy zostali wszczepieni, którzy w tym chcą trwać i chcą to właśnie kontynuować. I dlatego do nas brzmi takie słowo, które można by było streścić: pozostań w ranach Jezusa, bo tylko tam znajdziesz życie, wzrost i społeczność z Nim. Wtedy zobaczysz, jak otworzyło się Jego serce, aby cię przyjąć, jak Jego ciało zostało zranione, zhańbione, abyś ty mógł być jedno z Nim i mieć otwarty dostęp do wszystkich błogosławieństw, które wypływają z Jego Bożej natury. Pozostań w ranach Jezusa. Pozostań jak najbliżej. Bądź wdzięczny za to. Doświadczaj tego, bo to ma wpływ. Apostoł Paweł pisał, jeśli wzrośniemy w podobieństwo Jego śmierci, jeżeli zagłębimy się w to, jeżeli w tym pozostaniemy, to jest jedyny warunek, abyśmy doświadczyli mocy zmartwychwstania. Gdyby Chrystus nie zgodził się na śmierć, gdyby Chrystus nie umarł, nie byłoby zmartwychwstania. Nie byłoby tego chwalebnego wyjścia z grobu, tego chwalebnego triumfu, które nie tylko tu na ziemi uczniowie i ci najbliżsi oglądali, ale w całe, całe niebo się cieszyło, całe piekło było poruszone, zatrwożyło się, kiedy dnia trzeciego On zmartwychwstał. Ale najpierw była Jego śmierć. Najpierw było to, co, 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 co tak bardziej, przed czym tak bardzo się On sam, ze względu na to, że miał naturę człowieka, w tej naturze wzdrygał się, czy to wytrzyma, ale będąc posilany łaską Bożą i Duchem Świętym, przeszedł zwycięsko przez to. I dlatego właśnie mówi do nas dzisiaj: pozostań w moich ranach, bo tylko tam znajdziesz życie, tam znajdziesz wzrost, społeczność z Nim i wtedy zobaczysz, jak otworzyło się moje serce, abym Cię przyjął i jak moje ciało zostało zranione, abyś Ty mógł być jedno ze mną.
i mieć otwarty dostęp do wszystkich błogosławieństw, które wypływają z mojej boskiej natury. I Jego przeżycia muszą być naszymi przeżyciami. Musimy to zrozumieć i musimy nie tylko intelektualnie wiedzieć o tym, tak, On umarł, bo człowiek jest w zasadzie twardy, hardy i perfidny. Potrafi stać przed obrazem czy też figurką. Dzisiaj w naszym kraju wiele jest ukrzyżowanego Chrystusa i, i no tak, On cierpiał, krew się lała, tak, ja wiem, no. To nie dociera do Niego, ale dopiero kiedy to jest przeżycie, kiedy to dotrze do nas tak głęboko, kiedy uświadomimy sobie, kiedy sami to jakby przeżyjemy razem z Nim, to wtedy staje się to czymś mocniejszym, czymś większym, czymś bardziej ugruntowującym nas i bezpieczniejszym, abyśmy nigdy właśnie nie odeszli z tego stanowiska, z tej bliskiej relacji z Nim. I musimy właśnie zrozumieć, że tak jak On, musimy uznać sprawiedliwy sąd świętego Boga nad grzechem. On tego doświadczył. Sprawiedliwy sąd świętego Boga nad grzechem. Nie jego, ale nasz. Naszym grzechem. Więc my również musimy tego doświadczyć i wiedzieć, i że tak to było, tak straszne właśnie było nasze życie, to tak straszne jest życie, jest grzech przed obliczem Bożym. Tak jak On, musimy zgodzić się na uśmiercenie swojego naturalnego życia, które jest pod przekleństwem grzechu, aby w ten sposób móc odebrać nowe życie. Bez tego uświadomienia, bez tej zgody na to nie możemy odebrać nowości życia. Nie może życie zmartwychwstałe w pełni się w nas objawić. Są to jakieś takie chwilowe przeżycia, chwilowe krople, które nas dotykają, ale nie jest to ta pełnia, która właśnie jest potrzebna do tego, abyśmy zwycięskie życie prowadzili, a też aby to rozlało się właśnie na tych, którzy są wokoło nas. I tak jak On, Musisz, musimy przekonać się, że droga do radości i owocnego życia zmartwychwstania prowadzi przez Getsemane i prowadzi przez Golgotę. I kiedy nad tym myślałem, przygotowywałem się do tego, to przy, przyszła mi na serce taka pieśń, która jest właśnie w jednej pieśni. Chór nieraz ją śpiewam i tam śpiewa i tam właśnie w tej pieśni jest napisane: kto wiernie kroczy w ślad za Zbawcą, przez Getsemane musi iść. Lecz sił dodaje słodka pewność, że za Ogrójcem chwała lśni. I to jest droga, którą my idziemy. Droga, przez którą się wzdrygamy wszyscy. Tak jak On się wzdrygał. On tylko z tej strony natury, która po matce mu była darowana. My mamy naturę i po stronie matki, i po stronie ojca, która wzdryga się przed tym, ale to jest ta wąska droga, nie ma innej drogi. Dlatego właśnie przy tej okazji, kiedy mamy rozpamiętywać, zastanawiać się nad śmiercią naszego Pana, dobre byłoby, abyśmy przez Ducha Świętego byli wprowadzeni głębiej do, do tej rzeczywistości. Dlatego, że do pewnych rzeczy się przyzwyczailiśmy i przyzwyczajamy. Wiemy, jak to wygląda. Kiedyś był kielich, bracia chodzili, dzisiaj są kieliszki, no i też jest i kielich i wiemy, i mniej więcej to gdzieś jakoś płytko idzie. Ale jeżeli mamy rozpamiętywać, jeżeli mamy być właśnie złączeni, czy dotykać się Jego rany, to nasza postawa musi być, musi być po prostu delikatna, musi być złączona z Nim. Wiemy, jeżeli opatrujemy kogoś, czy szczególnie samych siebie, a mamy ranę tutaj, to nie można po prostu do tego podejść tak, tak twardo, ale trzeba właśnie z delikatnością, trzeba yy, współczuć tej osobie i właśnie przy tej śmierci, przy obchodzeniu pamiątki. I jak wspomniałem, to jest jedyna rzecz, którą Pan Bóg chce, abyśmy obchodzili. Wiele różnych dodatków zostane, zostało dodane do tego, kiedy że świat obchodzi święto Jego narodzenia. Ludzie się przepychają, czy, czy, czy sprzeczają, czy to było wtedy, czy wtedy. Obrosło to w komercjonalizm, że po prostu dzisiaj niewiele o tym się wspomina. To, to jest bolesne dla niego samego, kiedy w taki sposób obchodzimy. Ale kiedy rozpamiętujemy Jego śmierć, kiedy rozpamiętujemy, właśnie wgłębiamy się w to i Duch Święty nas wprowadza w głębie tej Jego śmierci, to nie pozostaje to tylko w naszym umyśle, w naszej świadomości, że my wiemy, umiemy o tym powiedzieć, wiemy, gdzie to jest napisane, ale staje się to naszym udziałem i wtedy nagle okazuje się, że zaczynamy widzieć, że to, co kiedyś myśleliśmy, że jest dobre, w Jego oczach nie jest dobre. Nasze postępowanie, nasze myślenie, nasze, nasze zasady, nasze wszystkie rzeczy, właśnie stamtąd wypływa ta moc zmartwychwstania ku przemianie, ku zmianie naszego życia, że później, kiedy ktoś przygląda się życiu takiego człowieka, mówi, ja go nie poznaję, on się zmienia, on jest wrażliwy, on jest, on jest zanurzony w Chrystusie. I do tego zostaliśmy powołani, do tego zostaliśmy właśnie wszczepieni i takimi, takimi mamy pozostać. Więc to jest jakby taki wstęp Bożego Słowa, zachęta naszego Zbawiciela. On jest otwarty przez Ducha Świętego, aby nam dzisiaj usługiwać, tak jak usługiwał uczniom przy wieczerzy, ostatniej wieczerzy, kiedy pochylił się, kiedy wziął ręcznik, umył im nogi. Uczniowie się wzdrygali, Panie, my byśmy się czemuś takiemu nie poświęcili, a Ty? On mówi, To czyńcie na moją pamiątkę. Czyńcie to, co ja wam pokazuję. I właśnie w Jego śmierci, w Jego tej, w tej, w tym zranionym ciele, w tej zranionej duszy właśnie jest ukojenie nasze. Tam możemy powierzyć Mu nasze życie. Tam nasze rany właśnie są, y, mo- mogą być zostawione, nasze zranienia, nasze oczekiwania, czy, czy, czy to, co y, nam się nie podoba w nas, czy, czy co to y, nie możemy zmienić. Tam właśnie to jest miejsce, gdzie to wszystko dzięki Jego śmierci może być zmieniane. I tam już zostaliśmy wszczepieni, zostaliśmy tam, ale teraz jest pytanie, czy w tym trwamy, czy nie ma jakiejś przeszkody. Ogrodnicy by mogli powiedzieć, że nie wszystkie właśnie te szczepy, które są zaszczepione, przyjmą się i wydadzą owoc, dlatego że okazuje się, że gdzieś tam zabrakło kontaktu, gdzieś tam coś się wdarło i wtedy albo nie w pełni to owocuje, albo usycha. Ale Bóg chce nas przyciągnąć bliżej siebie, abyśmy nie tylko tak na poziomie naszego umysłu, naszego zrozumienia, naszej tradycji, naszego wiadomości, jak to wszystko się, jak to wszystko obchodzimy, ale mogli się dzięki łasce i Duchowi Świętemu wgłębić, aby Duch Święty nam mógł pokazać rzeczywistość. Nie tylko, że Jego to bolało, nie tylko, że właśnie On cierpiał. Uczniowie, którzy byli pod krzyżem, to widzieli to z tej strony zewnętrznej tylko, że był zbiczowany, krew się lała, były sińce, gwoździe, na krzyż go dali i tak dalej. Ale Izajasz prorok widział jeszcze te zmaganie duszy i również to jest istotne, abyśmy i głębiej, aby nasza, nasze dusze były dotknięte, aby nasze dusze poddały się Duchowi Świętemu i naszemu duchowi, aby to nie nasze dusze, nie nasza wola, nie nasze uczucia decydowały o pewnych sytuacjach naszego życia, ale aby to właśnie Duch Święty decydował. Byliśmy gotowi ponosić takie ofiary, jakie Bóg chce dla nas, abyśmy mogli poprzez to być, być dla innych błogosławieństwem. O Izajasz prorok napisał o nim też takie słowo, że, że właśnie dzięki tej pracy duszy swojej, tej, tej męce, którą przeszedł, ujrzy owoc swój, którym nasycon będzie. Nie ma innej drogi do pozyskania człowieka, nie ma innej drogi do przemiany człowieka, jak tylko to, kiedy właśnie jesteśmy zanurzeni w ranach Chrystusa, kiedy jesteśmy blisko Niego, a kiedy On nas uzdrawia, kiedy On nas posila, kiedy On nas wzmacnia. Dlatego właśnie będziemy i teraz korzystać z tej, z tego błogosławieństwa, przypominania sobie, nie tylko przypominania, ale obchodzenia, nie tylko obchodzenia, przeżywania właśnie Jego śmierci i poprzez to wzrastamy właśnie w podobieństwo zmartwychwstania. Powstańcie, chciejmy Otworzyć nasze serca, rozmawiać z naszym Bogiem, otwierać się na to, aby Duch Święty dotykał się naszych serc, aby krew Jego nas oczyszczała i abyśmy mogli tą chwilę przeżyć takiej bliskiej, tak głębiej, nie, nie tak jak, jak zawsze. Halleluja, Panie.